Tonight I'm gonna have myself a real good time.
Boże, jaka jestem głodna. Chyba pojadę na kepsa.
Kochani moi drodzy, mogę już mówić? No to będę przeglądał się, będę w TikToku, ale jako oglądacz, jako widz, jako wy. I sobie popatrzymy moimi oczami na moich kolegów, aktorów, celebrytów i zobaczymy, co oni tam kombinują na TikToku. Bo ja też mam TikToka, prawda, Adasiu? No pewnie i to jakiego? Ile mam tam jeszcze osób tam jest? I Adaś przygotował mi takie kolekcje kolekcji różnych ważnych osobistości z życia publicznego. Ty, Bartek Topa też jest? Podejrzymy go, co on robi na TikToku. Świetny aktor, przecież zagrał w 1670 ostatnio zajebistą rolę. Pozdrawiam cię, Bartusiu. I no to co, zaczynamy, bo mnie już ciekawość zżera. Telefon jest Adasia, więc jak coś się pierdzielnie, to on. I żeby tradycji stało się zadość. Woda, espresso, nawet zimą jest ta kolejność. Adasiu?
Tak.
3, 2, 1, jebudu. No dobra, to zacznijmy sobie. Czekaj, od kogo zacząć? Mariusz Pudzianowski.
Jedziemy.
Z górnego C.
Trzeba jechać poboksować.
Co tam spadło coś w tle?
No i co? Jak listopad, no to uzupełnianie.
Tam coś spadło w tle, tak?
Wiśnia to paskudne takie drzewko, że zawsze gdzieś coś tam wyleci, jak nie choróbsko, to coś tam, albo jeszcze inne wynalazki.
Aha.
Jak blisko lasu, to myszy korzenie sfutrowały, jak nie dziki wejdą, poryją. No to w maju sarny i tak ciągle w koło coś. Chłopaki drzewek troszeczkę dowiozą, parę setek. Pouzupełniać to wszystko trzeba. No, Mariusza robota lubi, nie ma, że boli.
Ale powiem wam, ja widziałem jak teraz na YouTubie jego walki w klatce. Jak on bije tych ludzi, jakie ma siłę, ja pierdzielę. Wiesz co, ja nie wiem, gdybym miał wybierać rodzaj śmierci, bracie, to czy od Pudzianowskiego, czy żeby cię samochód jak ty, co byś wybrał?
Ja bym chyba Pudziana wybrał. To jest chyba większa siła.
Jednak, żeby kolega, żeby będzie bardziej pewne, nie? Pewniejsza śmierć.
Nie wiem, czy pan widział taki legendarny filmik, jak ogłusza pięścią karpia Pudzianowski. <laughs> Nie wiem, czy nie będzie w tym TikToku. To jest taka już legenda.
Czekaj, tutaj zobaczymy.
Ustawiam go po swojemu, trzeba karpia ogłuszyć byłoby.
Jest.
No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
Delikatne uderzenie było. No karp już jest troszeczkę taki, no tak jak widać, oszołomiony.
To powiem ci, TikTok zajebisty. Mariuszek, jeszcze jedno, co? Tak zobacz.
Ja nie muszę żyć tak, jak wszyscy żyją, bo moje otoczenie żyje, bo mają rodziny, dzieci, to ja też muszę żyć tak. Nie, ja tak nie muszę żyć. Ja sobie żyję tak, jak chcę, tak, jak mi jest wygodnie. Bo wy macie tak, to ja też muszę mieć tak. Nie, ja nie będę miał tak. Ja będę miał tak, jak ja będę chciał.
Dobrze mówi, no co, no pff, stary. Kurde, każdy ma prawo do życia tak, jak chce. A ja pamiętam Mariusza, jak on jeszcze był tylko Mariuszem Pudzianowskim. Przedstawili mi go w Trójmieście w jakiejś knajpie. Mówię, że to jest najsilniejszy człowiek na świecie. Zobaczysz, wielka kariera przed nim, nie? I to on tak siedział, pamiętam, miał taką rękę, jak ja w pasie byłem wtedy. Kurwa, ja mówię, czy mogę dotknąć? Tak popatrzył na mnie tak w zasadzie, znowu jakiś zboczony artysta. Nie, ale mówię, nie, ja jestem normalny, wiesz. Koks, bo ja miałem taką łapę, ale to ja w życiu, no nie, to ja w pasie taki jest. No i dotknąłem jego ręki, to jest niesamowite. Andrzej Seweryn ma TikToka?
Niewiele, ale coś tam jest.
Jedziemy, jedziemy. Co to jest to?
Torbeczki.
Co?
I młynek. I falki.
Czasami mam wrażenie, ja się z panem Andrzejem spotkałem teraz w LoLu, w Amazon Prime Video. Robiliśmy tam brał udział i tak patrzyłem na jego udział, jak on dowcipkuje i jak się wygłupia. I sobie pomyślałem, czy on rzeczywiście to robi z pełnym przekonaniem, czy na zasadzie mówi, kurde, muszę się trzymać tego ostatniego wagonu, bo mi cały pociąg odjedzie. Ja czasami mam takie wrażenie, że ludzie na mnie tak patrzą, podejrzewają mnie, że ja tak wsiadłem tego wagonu, wiesz, młodzieżowego, ale nie pasuje do tego wagonu, do składu, <laughs> skład wagonu.
Mogę? Tak. Ty, to jak ten, no to powinien być, zależy jak będziemy się moczyć.
O Matko Boska. Ja pierdolę. No nie, no bo TikTok jest, wiadomo, był zakazany w Stanach Zjednoczonych przez chwilę, ale TikTok to jest medium, gdzie jest wszystko, a nawet za dużo. Ja mam takie wrażenie. I generalnie jest taki wymóg, nie wiem, Adasiu, czy wiesz, czy wiecie, dla aktorów, którym proponuje się pewne działania promocyjne, to jest taki wymóg, żeby mieć TikToka. Ja o tym nie wiedziałem, ale już teraz wiem i mam.
Mam, bo też na TikToka trzeba mieć co wstawiać. Można tam żyć na bieżąco, a można wstawiać swoje teksty, wiesz, wspomnieniowe, znaczy wspomnieniowe jak wspomnieniowe, ale te, które uważasz za ważne, no takie, wiesz, twoje. Dobra, zobaczymy Bartłomiej Topa. Też mało ma.
Mało, mało.
A to jest środkowy coś z szycem? Nie, to jest on, czekaj, zobaczymy. A ciastko dostał takie ze sobą. Bartek.
Sam nie wytrzymał już.
No, no.
Chciałbym wiedzieć, co się kryło tam.
Co ty miałeś na myśli?
It's so magical how life can be. We can be anything in our own fantasy. Pirates on the sea and kings and queens. Everyone's here to see what we've been created.
A ten, ostatni raz się z Bartkiem widzieliśmy przy oficerach. Boże, jak to było dawno. Edytkę wtedy poznałem. 18 lat temu to już było. Od tego czasu nie zagraliśmy nic ze sobą. Szkoda. Piotr Żyła. Zobaczymy. A też jest mało tych mi wybrałeś.
Stop me now, queen. <laughs> Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world turning inside out, yeah. I'm flowing around in
Bo to jest tak, jak kochasz muzykę bez wzajemności, bracie. I to tak się kończy. Pan Piotr Żyła, nasz mistrz świata. Tu lata. O, gitara teraz. Lewą ręką, czy to się po prostu... Nie, odwrócone jest.
Może jest
No ale kocha muzykę, no to jest znaczy, że wrażliwy człowiek. To ma 933 tysiące. A tamto pierwsze miało 2,9 miliona. To jest co, odtworzeń, tak?
Nie dziwię się. TikToka bardzo.
Bardzo specyficzne rzeczywiście. Magda Gessler.
Mhm.
No to taką gwiazdę muszę zobaczyć, jakiego ma TikToka. Zobaczmy to od największej oglądalności, co? Weźmiemy 2,7 miliona, uwaga. Magda tańczy, no to.
Standard.
No ale, no, jest fajne, no co. O, to jest dobre. To jest plaża. Magda, bo cię wciągnie wir. Prąd.
Dobre! To mi się podoba. Ja lubię takie, wiesz, bo widzę osobę, którą znam w sytuacji, której nie spodziewałem się ją zobaczyć. Tomek Karolak. O, tu z kieliszeczkiem. Zobaczmy to z kieliszeczkiem. Co tak mało, Tomek? Nie, jest 662 tysiące. Jest, jest, jest. Zobaczmy to. Powracam do was na nowym TikToku. I faka pokazał. I to jest wszystko? I to ma 662 tysiące?
Tak.
To ja chcę tak.
A jest. Ale to żaden problem, zaraz możemy nakręcić.
Pomieszałem Arnolda z lodu herbatą, leżę nad morą, a gardło maskota
Dobra, to zobaczmy może...
Ciężko, ciężko polskiego wybrać.
Doda ma sporo. Rzeczywiście wybrałeś dużo. Czekaj, 2,8 miliona, 1,3. Ty same w milionach jest. No zobaczmy, 1,5.
Wszystkim, którzy obrabiali mi dupę, składam serdeczne życzenia. Dużo ości w karpiu i mniej pier...
Dobre.
Krótko.
No.
Ale piję wodę tą, co ja. Żywiec.
O matko.
No i się chciało pić.
Czy ktoś mierzy czas? Matko, cała na raz. Tak.
Dobre. Mi się podoba, bo to są... Każda inna. Zauważyłeś? 2,2 miliona też.
No wiem, wiem, nie mogło się to odbyć bez rankingu. Karp smażony bardzo lubię, ale to musi być naprawdę dobrze zrobiony karp, żeby nie walił mułem. Dobra, dam na 3, bo lubię ryby.
Barszcz czerwony, no.
Lubię barszcz, ale wolę białe zęby. Grzybowa bardzo, bardzo cię zjadłam cały garnek. Nawet po moich przyjaciołach makówki. To jest makowiec w sensie, tak? Ciasto? Bardzo lubię mak. Moja sąsiadka, jak byłam malutka, często zapraszała mnie tam do siebie na ogródek i ona miała całą taką plantację maku. Ja to spieprzałam i to chyba są efekty teraz właśnie. Ale lubię.
Dobra. Ech, kurde, muszę częściej oglądać. Maciek musiał, muszę zobaczyć. To jest młodzież teraz, zobaczymy.
Najważniejszą zasadą grzybiarskiego gatekeepingu jest to, żeby nikt
Nie poznał twoich miejscówek, dlatego musisz się dobrze przygotować. Wchodzisz na Zalando i zamawiasz ciuchy tak, żeby twój outfit nie wyglądał, jakbyś szedł na grzyby, tylko do kosmetyczki, łowić śledzie albo po prostu do biura. Fiu, fiu, fiu. To ten słynny grzybiarz Maciej. Ciekawe, czy idzie zbierać grzyby do swojej sekretnej miejscówki? Nie, w sumie nie wygląda. Dzięki temu możesz cieszyć się zbieraniem grzybów w swoich sekretnych miejscówkach. Zalando, tej jesieni wszystko dla ochrony twoich grzybowych spotów.
Halinka, jak zamawia się na tym Zalando?
Czyli też można reklamować, tak? Jak się ma współpracę. Coś prywatnego bym zobaczył. Julka Wieniawa, zobaczymy, czy też będzie sprzedawać, czy będzie prywatna Juleczka moja.
No.
Ja ćwicząca mówienie nie, kiedy inni mówią tak.
No.
A, bo z tym grzybkiem.
Nah. No.
Mam talent.
Mm-mm, no. No. Fuck no. No.
Dobra. A Kasia Cichopek jeszcze zobaczymy. Tu może być oryginalnie. Nie no jest, efekt jest zrobiony, że but, but, but.
Przejście jakieś takie.
No stary. I ona przebrana, wiesz. To nie, słuchaj, to nie jest takie głupie.
Jestem aktorką, więc to oczywiste, że muszę szybko uczyć się tekstów na pamięć. Na planie zdjęciowym długo czeka się na swoją kolej. Wstaję bardzo wcześnie rano, ponieważ charakteryzacja zajmuje co najmniej 2 godziny.
Niemożliwe.
Ubrania, które noszę, to tak naprawdę kostiumy. Nie pracuję codziennie.
Dobra. No dobrze, no co? Teraz czekaj, Ibisza mówisz?
<laughs> Skibidi Sigma Ohio Rizzler. <laughs> Rel, ale giaty. <laughs>
Ktoś to nie jest jego głos, tak? Że on jakby rusza ustami, tak?
Tak, tam on ma większość podłożoną, tak.
I to co ma, czemu ma to służyć?
Tak. No tak, generalnie na TikToku jest często, tak, bardzo, bardzo często.
Taki żart, taki, aha. To zobaczymy.
Często tam są też podpisy, mi się wydaje, kiedy pan nie czyta.
No, a to śmieszne. Ja na moim pogrzebie słyszący, jak ktoś zdradza rocznik mojego urodzenia. Nie rocznik, tylko rok, Krzysiek, rok. Albo zdradza mój rocznik, albo zdradza rok mojego urodzenia. Tak, na marginesie, dobra. Ja siedzący w pokoju z ludźmi młodszymi ode mnie. Maryla Rodowicz i kończymy.
Boże, jaka jestem głodna. Chyba pojadę na kepsa.
<laughs>
Głodna.
Maryla, ja wiem, jak to jest, jak zmuszają nasze roczniki do takich rzeczy, dziewczyno. Boże, jak ja jestem głodny, ale ja zjem mielonego. Od żony. Po młodzieżowemu. Pojadę chyba na kepsa. Yo.
Pyszny, domowy beszamel. Masło, mleko, mąka, gałka muszkatołowa. Puszczamy masło, dodajemy mleko. Jak się rozpuści masło, to dodajemy mąkę i mieszam, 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 żeby nie było grudek.
Ale zrobią wszystko zawodowo, wiesz. Tam jest ekipa, a nie to, co u nas.
Nie ma nic gorszego niż grudki w beszamelu.
A nie to, co u nas.
To nasz pyszny, domowy beszamel.
Jeden człowiek, ale za to jaki. Ja lubię sos beszamelowy akurat. To najmniejsze zobaczymy sobie. Zdjęcie Maryli. Dobra. To mamy to. Zenek Martyniuk. Na. Kurde, chciałem zobaczyć, a nie, że piosenkę znowu.
Lulajże Jezuniu, moja perełko.
Ale powiem ci, jak ja bym tak zaśpiewał w domu,
Lulaj ulubione me pieścidełko.
Zenek, to by mnie zarąbali brać.
Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj.
No i tym optymistyczną, tą kolendą żegnam się. W wykonaniu Zenka Martyniuka żegnam się z wami. Są takie nagrania na TikToku, gdzie masz wrażenie, że żeby się wszyscy śmiali, to dało się powiesić, wiesz. To są takie czasami nagrania, nie? Ja wiem, co to znaczy, bo czasami też mam takie ciśnienie od ludzi wokół, żeby zrobić coś. Panie Czarku, jeszcze dalej, jeszcze mocniej, jeszcze najgorzej, jak jest od reżyserów w filmie, że czujesz, że przekraczasz granicę dobrego smaku i to już nie będzie zabawne, tylko będzie, kurde, żałosne. TikTok grozi tym, że możesz zapomnieć o granicach i jak tutaj się odnaleźć w rzeczywistości TikTokowej, skoro tego jest taka masa, to trzeba mieć na to pomysł. Wpadajcie na TikTok. No i do mnie na kanał. I subskrybujcie, włączajcie dzwoneczek i tak dalej. Widzicie, tylko połowa z was subskrybuje mój kanał, a druga połowa jest niezdecydowana. To nie są czasy dla niezdecydowanych. Tu nie ma miejsca na nas niezdecydowanych. My musimy wszyscy wiedzieć, że kochamy Czarka Pazurę. Trzymajcie się. Ja was kocham. Pa.